Coś powiedzieć? Ciu? Ciu? Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku Bookmasu. Słuchajcie, już naprawdę niedługo, za 10 dni Wigilia i święta i odpoczynek i ja idę na dwutygodniowy urlop i idę w taki urlop, że po prostu, nie wiem, bo idę na urlop i na etacie i urlop troszeczkę tutaj. Wyjeżdżam w Bieszczady, w sensie w Beskid Niski i tam będę miała bardzo ograniczony dostęp do internetu i do zasięgu i w ogóle, więc już się naprawdę, powiem Wam szczerze, nie mogę doczekać. I słuchajcie, przychodzę do Was z TBR-em na zimę. Tym razem mam mniej książek, ale może dlatego, że są to naprawdę duże grubasy. I moim postanowieniem na 2025 rok jest to, żeby rzeczywiście te książki z TBR-ów wyczytywać. Mam jakiś taki plan, żeby mimo wszystko te książki, które mówiłam w TBR-ze na 2024, również przeplatać w TBR-ach na 2025, w sensie w 2025 roku, bo naprawdę chcę wyczytywać te książki i pozbywać się ich z mojej biblioteczki na zasadzie właśnie tego, żeby były przeczytane. Dajcie koniecznie znać, jakie Wy sobie robicie, jaki zrobicie sobie TBR na zimę, jeżeli oczywiście takie TBR-y robicie, a ja już może nie przedłużam i zaczynam Wam pokazywać. Pierwszą książką, którą mam, to bardziej jest powrót do autorki. To jest Elif Shafak, którą ja czytałam jedną książkę i czytałam jej 10 minut i 38 sekund. Natomiast słyszałam, że ta książka jest naprawdę bardzo, bardzo dobra i jest to Wyspa Zaginionych Drzew. Zachwycająca opowieść o tożsamości, przynależności i magicznej mocy natury, która pomaga oswoić traumę. Także zobaczymy, co tutaj mamy i co tym razem Elif Shafak dla nas przygotowała. Kolejną książką jest to książka, która mówi do mnie już naprawdę od jakiegoś czasu. Odkąd w sumie ona wyszła, to cały czas gdzieś z tyłu głowy mam to, żeby ją przeczytać, ponieważ jest to książka Ciała subtelne Jennifer Down. I słuchajcie, jest to książka, która jest porównywana do Małego Życia. W sensie, że jeżeli czytało się Małe Życie i lubi się gdzieś tam Małe Życie, to ta książka będzie bardzo podobna, jeżeli chodzi o klimat i to takie zaangażowanie. Natomiast ja mam z Małym Życiem mały problem, <laughs> więc chcę, ale chciałabym znaleźć coś, wiecie, coś smutnego, coś, co gdzieś tam rzeczywiście poruszy moje serce, ale nie tak skrajnego jak Małe Życie. Niespodziewana wiadomość sprawia, że Holly wraca do przeszłości, do czegoś, o czym nie chce pamiętać, mrocznych wspomnień i niewypowiedzianych traum, ostrzegawczych uderzeń w ścianę, sypialni, niezbędnej straty. Dawno temu stała się nową osobą. Co się wydarzy, gdy pogrzebane historie ujrzą światło dzienne?
Także ciekawe. Dalej, słuchajcie. I tę książkę zdecydowanie sobie, słuchajcie, biorę w Bieszczady i jest to Obca. Ja kupiłam sobie 3 pierwsze tomy na Vinted, bo ja nie mam zamiaru płacić tylu pieniędzy, bo teraz te nowe wydania to one mają jakieś horrendalne kwoty, a to jest, słuchajcie, jakieś stare wydanie, które okładkową cenę ma 32,90. Więc wiecie, jest różnica. Ja chyba za trzy sztuki zapłaciłam stówkę, czy tam 120, więc zaczynam sobie Obcą, jestem jej straszliwie ciekawa, podobno jest, bo to bardzo, bardzo dobre. I zaczynam pierwszy tom i ten tom właśnie, tak jak mówię, biorę w Bieszczady, ale myślę, że już sobie wcześniej je zacznę, bo to jest strasznie książka, którą chciałabym w ogóle przeczytać i poznać całą serię. Dalej już Wam o niej opowiadałam, w sensie pokazywałam Wam ją w którymś TBR-ze, jest to oczywiście Do gwiazd Sandersona. Teraz w ogóle na TikToku jest jakiś taki trend, bo Sanderson wydał kolejny tom Drogi Królów. No i zobaczymy, ja Drogę Królów planuję przeczytać, mam pierwszy, drugi i trzeci tom. Trzeci tom jest podzielony na dwa, więc ja to mam i jeszcze w ogóle jest hitem to, że ja pierwszy tom mam w dwóch egzemplarzach. Więc pierwszy tom kiedyś pewnie zrobimy sobie jakieś rozdanie, w sensie jakiś konkurs. Ale najpierw chcę właśnie zapoznać się z Do gwiazd Sandersona i zobaczyć tę część. Zwłaszcza, że podobno wyszedł finalny tom tej serii. Więc zobaczymy, ale ja mam w tym wydaniu również gdzieś tam schwytałam je na Vinted, bo to wydanie jest już niedostępne, więc już w ogóle cieszę się straszliwie. Dalej, ja nie wiem, czy Wy wiecie, ale czy kojarzycie książkę Every Heart a Doorway? Ta książka została wydana w Polsce dawno temu, w zeszłym roku. Nie, w tym roku chyba jakoś na początku. Sprawdzę. Nie, 2023, słuchajcie. Jest. Ja ją sobie kupiłam na targach w Krakowie i polski tytuł nosi tytuł Każde serce to wrota, patyki i kości. Ale okładka jest tragiczna w porównaniu z tym, jaka okładka jest za granicą. Więc ja no na 100% będę chciała przeczytać, bo tyle, ile było zachwytów na temat tej książki i w ogóle tej serii, a wyszły już 3 pierwsze tomy w Polsce. Czemu nikt o tym nie mówi? W sensie jestem w szoku. Dalej coś oczywiście zimowego, czyli Zimowe zaręczyny. Też słyszałam, że to jest to bardzo taka fajna książka, plus akcja dzieje się we Francji, więc to też mnie bardzo, bardzo przekonuje. W ogóle to jest strasznie jakaś nagradzana seria. Dziś Lustrzane stawia się na tej samej półce co Harry'ego Pottera.
I są 4 tomy, ja mam tą pierwszy, także zobaczymy. Może być to fajna przygoda, taka właśnie powrót do takiej lekkiej fantastyki. Kolejne dwie książki. Pierwsza no to jest Dimitri Głuchowski. Bardzo bym chciała zapoznać się dalej z twórczością tego autora po tunelach i tutaj tekst sobie wzięłam jako tę kolejną oraz tutaj również chciałabym wrócić do Otessy Moszwek i Eilen, chyba tak się czyta ten tytuł. Krótka, zwięzła, ja czytałam dwie książki tej autorki, bo czytałam Mój rok relaksu i odpoczynku i Tęsknota za innym światem. Tęsknota za innym światem podobała mi się bardziej niż Mój rok relaksu i odpoczynku, więc zobaczymy, co kolejna książka mi da. I też ta akcja dzieje się w zimę, więc to też sobie tak, wiecie, dobrałam właśnie pod to. I jeszcze zostanie mi jedna książka, czyli Lapfona. Nie wiem, jak się czyta ten tytuł, ale nie mam jej na półce. Zobaczymy, jak spodoba mi się ta. Dalej książka, którą też już pokazywałam Wam w TBR-ze na jesień, ale też bardzo chcę ją przeczytać, jest to Sydonia, Słowo się rzekło, Elżbiety Cherezińskiej. I mamy tutaj, słuchajcie, XVI wiek i czarownicę. Palenie na stosach i tak dalej, więc mi dużo nie potrzeba, a ja słyszałam naprawdę też, o Jezu, jak to wygląda. Ja za każdym razem, jak to widzę, to się zachwycam. Pięknie. Chciałabym zacząć z Elżbietą Cherezińską i słyszałam, że fajnie od Hardej zacząć, ale myślę, że ta tematyka bardziej mnie po prostu do siebie przekona. Kolejną książką nie stopujemy i nie zatrzymujemy się, jeżeli chodzi o klasyczne reading vlogi, bo ta seria będzie się ciągnęła pewnie latami i słuchajcie, chciałabym bardzo przeczytać Hrabiego Monte Cristo właśnie w kolejnym odcinku. Zdradzę Wam, że klasyczny reading vlog pojawi się jeszcze w tym miesiącu, w grudniu i pewnie w tym tygodniu. I będziemy sobie czytać książkę, którą ja chciałam przeczytać i gdzieś tam nie mogłam się zabrać, ale wyszło super słuchowisko, więc zachęciło mnie do tego, więc będzie w tym tygodniu jeszcze klasyczny reading vlog, bo wiem, że bardzo je lubicie. No, ale myślę, że po nowym roku kolejnym klasycznym reading vlogiem właśnie będzie Hrabia Monte Cristo. I zobaczymy, bo podobno jest to bardzo dobre, ludzie płaczą na nim, więc jestem ciekawa, co takiego w tych klasykach jest. Trzy ostatnie książki. Jedna to jest Szczelina i też chcę się zapoznać z tym horrorem. Myślę, że to też jest książka, którą sobie wezmę w Bieszczady. Druga książka, no to jest Ruth Ware i jedno po drugim, bo to jest ostatnia książka tej autorki, której jeszcze nie przeczytałam. Mamy zimę, więc też właśnie chcę nadrobić jej twórczość, żeby też nagrać Wam, słuchajcie, odcinek kolejny z autorką, jaką właśnie będzie Ruth Ware, bo myślę, że to też może być bardzo, bardzo ciekawe. I Kloc.
Ja teraz czytam Kloca, ponieważ czytam drugi tom Gry o Tron. Ponieważ czytam drugi tom Gry o Tron, więc to jest tylko jeden taki kloc, bo domyślam się, że ten drugi tom Gry o Tron będę trochę czytała. Ale no Bastion, jak robiłam research do odcinka o postapokaliptycznych książkach, to Bastion wyświetlał mi się wszędzie na pierwszym miejscu. I nawet nad metrem 2033. Więc musi to o czymś świadczyć, ale no... Ile to ma stron? 1000? 1085, tak. To jest chyba najgrubsza książka Stephena Kinga, tak mi się coś wydaje, ale no nic. Więc to jest ostatnia książka, którą gdzieś tam mam w priorytetach do przeczytania na 2025, na tę zimę, słuchajcie. Ale jeszcze tak spojrzałam na mój TBR card i sobie jeszcze wybrałam dwie książki. Mianowicie jest to kolejny thriller Papier, Kamień, Nożyce, też thriller, który dzieje się w zimie. I to jest, słuchajcie, autorka, która napisała Daisy Darker. Mi Daisy Darker bardzo się podobała, ona była wydawana wcześniej przez wydawnictwo WAB, teraz jest wydawana przez wydawnictwo Czwarta Strona Kryminału, więc jestem bardzo ciekawa, ale tę książkę chyba też sobie wezmę w Bieszczady, bo tutaj mamy, że gdy Amelia wygrywa weekend w Szkocji, ma nadzieję, że pobyt z mężem na odludziu pomoże jej naprawić rozpadający się związek. Kobieta nie może znaleźć tego, co jest przez Adama zauważane. I to nie dlatego, że cierpi on na prozopagnozę, przez co nie jest w stanie rozpoznawać twarzy nawet własnej żony. Największym problemem w tej relacji jest pracoholizm mężczyzny, scenarzysty, który wciąż czeka na przełom w karierze. Także no, wydaje mi się, że jak na wyjazd z ukochanym to będzie idealna lektura. I książka, którą również bardzo chciałabym sobie zacząć, bo mam ochotę trochę na smoki i trochę w większej formie niż w Grze o Tron. I chciałabym zacząć od Eragona. Wiem, że to jest książka dzieciństwa bardzo dużo, w sensie bardzo dużo osób pisało mi, że czytali ją za dzieciaka. Ona jest taka w ogóle fluffy, no będzie to niesamowite. Więc chciałabym właśnie jeszcze sobie trochę przeczytać taką wersję dla młodej młodzieży i zobaczyć, bo po Baśnioborze to było bardzo komfortowe i bardzo kochane i takie urocze i w sensie Baśniobór jest trochę, wiecie, straszną historią, ale wiecie, o co mi chodzi, że po prostu ten świat mnie totalnie przejął i zawładnął moje serce, więc chcę zacząć kolejną taką serię i stwierdzę, że będzie to Eragon. I zobaczymy, bo to jest totalnie o smokach. Więc słuchajcie, tak na razie prezentuje się mój TBR. Wiadomo, na pewno tych książek będę jeszcze trochę czytała.
Ja się strasznie cieszę na to, że będę miała trochę więcej czasu na czytanie książek właśnie takich i takich, na które mam mega ochotę. Co jest niesamowite, że mój zastój czytelniczy powoli odchodzi do lamusa i naprawdę mam ochotę czytać i już w grudniu trochę książek przeczytałam i naprawdę jestem bardzo zadowolona, cieszę się, naprawdę bardzo się cieszę. A ja co? Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Jakiego vloga? Za oglądanie tego filmu, za oglądanie tego odcinka Bookmasu. Widzimy się już za 2 dni w kolejnym odcinku. Cześć!